Witam wszystkich Państwa, z tej strony Szymon Ćwieka z Energy Logserver. Zaczynamy webinar poświęcony naszej funkcjonalności archiwum w produkcie. Przejdziemy przez kilka slajdów, a potem zaprezentuję te funkcjonalności w systemie. Spodziewam się, że webinar będzie jednym z tych krótszych, żeby nie zabierać Państwu za dużo czasu, a jak najlepiej, żebyśmy mogli wszyscy zrozumieć i poznać funkcjonalności. Także do, do dzieła. Na początku kilka słów o kompresji, czyli samym jakby tle archiwizacji, czyli kompresja danych to proces zmniejszenia rozmiaru tych danych, czyli ile miejsca tak naprawdę fizycznie zajmują i sama, sam ten proces sięga lat siedemdziesiątych, chociaż tutaj jako ciekawostkę taką drobną wspomnę o tym, że nawet już kod Morsa można było klasyfikować jako formę kompresji danych przez, używaną przez systemy telegraficzne, ale jednak skupmy się na technologii informatycznej w bliższych czasach i w przypadku tych danych od zawsze był to wybór właśnie między ich rozmiarem a wydajnością pracy. Technologia kompresji danych od tamtego czasu znacznie się rozwinęła, tak jak właśnie i w naszym przypadku, i mamy wiele różnych algorytmów do dyspozycji. Na początek faktycznie trzeba zrozumieć, że w przypadku Energy Logserver mamy do czynienia z dwoma rodzajami danych. Są to dane online i dane offline. Te dane online to są te, które są normalnie dostępne w systemie, gotowe do przeszukiwania, agregacji, wizualizacji, czyli tak jak Państwo korzystacie z Energy Log Servera, dane, które przeszukujecie i operujecie na nich, to są wszystkie dane online. Te dane offline to są właśnie te zarchiwizowane, które są przeniesione do, do zasobu archiwum, niedostępne w systemie tak od razu. Jeżeli byśmy chcieli skorzystać z przeszukania albo z operacji, to zawsze jest to wrzucenie tego joba w tło, tak aby on pracował niezależnie od systemu. I tak jak mówię, no to są właśnie te dane offline'owe. I jeżeli mówimy o kompresji danych online, czy to oznacza, że kompresja dotyczy również właśnie tych danych online? I odpowiedź to tak. Dane zaindeksowane w produkcie również są poddawane kompresji. I natywnie mamy do dyspozycji dwie metody. To jest L Z cztery i Deflate.
A różnica jest no taka, jakby można by się spodziewać właśnie, że L Z cztery ma mniejszą kompresję, czyli te dane więcej miejsca zajmują, ale zajmuje to mniej czasu, znaczy odpytanie o te dane, zwrócenie ich i tak dalej zajmuje mniej czasu. Natomiast Deflate odwrotnie, ma większą kompresję, więc mniej miejsca zajmują, a, ale troszeczkę więcej czasu y, wymaga zwrócenie tych wyników. Oczywiście trzeba pamiętać, że to, o czym mówię, to nie są różnice w przeciągu tam minut, czy nastu, czy nawet godzin. Nie, w żadnym wypadku. Zależy oczywiście, ile mamy danych, ale generalnie nie, nie, nie o takiej skali mówimy. Po prostu to jest w jakiś sposób tam może odczuwalne, ale różnice nie są aż tak ogromne. Dla przykładu tutaj mam zrzuty z, z właśnie z, z produktu i jak to wygląda. Mamy dwa indeksy, oba są dokładnie takie same, w sensie mają tyle samo dokumentów, dwadzieścia jeden tysięcy sześćset dwadzieścia cztery dokumenty dokładnie. Te dokumenty są identyczne, jeżeli chodzi o to, co zawierają. Więc sama zawartość tych indeksów jest jeden do jednego taka sama. I odpytanie o cały ten, o całe te indeksy w jednym przypadku deflate, w przypadku indeksu deflate, samo odpytanie zajęło dwieście dziewięćdziesiąt sześć milisekundy. Natomiast w przypadku L Z cztery to zajęło sto dziewięćdziesiąt cztery sekundy, czyli jakby w tym wypadku różnica stu milisekund, tak? Natomiast też trzeba zwrócić uwagę, że rozmiar, jaki zajmują, w przypadku deflate to jest jeden przecinek osiem megabajta, a w przypadku L Z cztery to jest dwa przecinek pięć megabajta. A, I właśnie na tym to polega, że te dane są inaczej skonstruowane, raczej nie dane, ale właśnie indeksy są inaczej skonstruowane, a mają inną kompresję ustaloną, ustawioną. Właśnie jeden ma ten L Z cztery, drugi ma deflate. Trzeba pamiętać, że tutaj mówimy, że właśnie oba te indeksy są dostępne w formie online, czyli na bieżąco możemy przeszukiwać te dane, agregować, wizualizować i tak dalej, i tak dalej. Domyślnie w produkcie Energy Logserver stosujemy kompresję deflate. Z tego tytułu, że zazwyczaj po prostu chcemy jak najwięcej tych danych przeszu-, prze-, przeszukiwać, trzymać w systemie, mieć jak największą dowolność i to właśnie nam gwarantuje deflate, że jak najwięcej, możliwie najwięcej tych danych przy najlepszej kompresji dostępnej w silniku. Możemy trzymać tych danych jak najwięcej. No w przypadku L Z cztery możemy oczywiście indywidualne indeksy skonfigurować, tak aby jedne były w tej kompresji, inne w, jedne na przykład w L Z cztery, drugie w deflate. To nie jest tak, że to są ustawienia globalne, to są ustawienia per indeks, więc zawsze możemy tym żonglować. I jeżeli nam się zdarzy na przykład tak, że nie przejmujemy się miejscem w jakimś zakresie, w jakimś, czy to indeksie, czy po prostu w całym środowisku, no to możemy oczywiście to ustawić indywidualnie pod indeksy albo globalnie, aby ta kompresja dotyczyła wszystkich. Natomiast tak jak mówię, domyślnie w produkcie stosujemy kompresję deflate dla danych, dla danych online. I teraz samo archiwum. Archiwum używa wiodących metod kompresji Z S T D, czyli to jest ten Z-standard. Kompresja ta jest niezwykle wydajna pod względem rozmiaru przed i po operacji, ale również bardzo szybka w wykonaniu, między innymi dzięki wykorzystaniu wielu rdzeni procesora. Co to oznacza? Generalnie oznacza to, że Z S T D, czyli ten Z-standard, to jest tam e, mm, algorytm stworzony, e, o ile dobrze pamiętam, e, mm, dla Facebooka albo przez Facebooka, ale generalnie to jest dostępne niezależnie od, od wykorzystania. E, niezależnie od zastosowania można, można to wykorzystać, ten, ten, ten algorytm, ten standard. I kompresja jest niezwykle wydajna. Niestety nie mam tutaj jakiegoś wykresu, którym mógłbym się podzielić, ale z doświadczenia powiem, że na przykład udało się dane wielkości trzystu giga skompresować do bodajże tam trzydziestu siedmiu, jakoś tak może dokładnie, nie, nie jest to dokładna liczba, ale jakby chodzi o, o, o tą skalę, że to jest naprawdę niezwykle wydajne. Także niezależnie od tego, czy archiwum w, w produkcie będziemy wykorzystywać, czy nie, to samo Z standard jak najbardziej polecam. Dodatkowo pozwala to również na przeszukiwanie archiwum. To przeszukiwanie działa w ten sposób, że jesteśmy w stanie zlecić zadanie, to jeszcze pokażę oczywiście w produkcie za chwilę. Możemy zlecić zadanie przeszukania na przykład jakiejś frazy typu error albo admin albo cokolwiek i archiwum będzie przeglądać te dane offline w, w tle i zwróci nam informacje oraz, oraz dokumenty, w których ta fraza została znaleziona. I to działa również no, dosyć szybko. Mimo wszystko w zależności jaką część tego archiwum chcemy przeszukać, czyli jaki, jak duży wolumen, ale jeżeli chodzi po prostu o samą, sam performance, to z naszej strony jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak to działa. No i wiadomo, działa lepiej na lepszych maszynach właśnie dzięki temu, że może wykorzystywać wiele rdzeni procesora. W zasadzie domyślnie wykorzystuje wiele rdzeni procesora, stara się jak najwięcej wykorzystywać z tego. Także to naprawdę jesteśmy zadowoleni z tego, jak to, jak to działa. Oczywiście cała obsługa jest z G U I, ale to, tak jak mówię, za chwilkę do tego przejdziemy. Wspomnę jeszcze o konfiguracji modułu. Generalnie konfiguracja jest łatwa z tego powodu, że moduł jest osadzony bezpośrednio w produkcie, to znaczy podczas prac nad, nad nim jakby skupiliśmy się, aby on był naprawdę osadzony jak najbliżej, jak najbliżej systemu. I dlatego jedynym głównym parametrem i no, najważniejszym, rzecz jasna, konfiguracyjnym jest wskazanie, gdzie ta, gdzie ta archiwizacja ma mieć miejsce, czyli może być na przykład zasób sieciowy, może być to partycja, a może być to, nie wiem, dedykowany dysk w maszynie czy cokolwiek, tak? I ten parametr jest ustalany w pliku kibana kropka Y M L, czyli jak Państwo zapewne wiedzą, czyli tym pliku głównym konfiguracyjnym pod G U I i to jest W T C kibana, kibana kropka Y M L. Tam w tym pliku znajduje się właśnie taka fraza jak archive kropka archive folder path i tam ustalamy ścieżkę, do której ten dostęp ma, znaczy do której te archiwum ma być odkładane. I mm, oczywiście um, to archiwum jest jakby dostępne natychmiast. Przy takich zmianach będzie wymagany tam, prawda, obsługa tego, w sensie prawdopodobnie przeładowanie zwyczajnie bibliotek i, a, i to będzie po prostu pięknie, pięknie działało. Jeżeli, tu jest bardzo ważne, co trzeba wskazać, że jeżeli chcemy wskazać zasób sieciowy, to możemy, czyli jeżeli mamy jakąś dedykowaną zewnętrzną maszynę pod archiwum, to idea tego modułu jest taka, żeby to było możliwe. Oczywiście trzeba pamiętać, żeby były uprawnienia do, dla użytkownika Kibana w systemie, żeby mógł tam oczywiście zapisywać te dane, ale to jest jedyny główny element, o którym trzeba pamiętać, czyli uprawnienia, no i konfiguracja, gdzie te, gdzie te archiwum ma być gdzie to archiwum ma być zapisywane. I teraz, jeżeli chodzi o wykorzystanie modułu Archive, bo tutaj już jest koniec prezentacji, to wygląda w ten sposób. Tutaj mamy oczywiście nasz system, dla zdrowotności jeszcze się przeloguję. I a, tutaj mamy moduł Archive. Ikonka jest jeszcze, ta ikona jest przestarzała, ona w sensie przestarzała, a złe słowo, po prostu tutaj jeszcze nie jest zaktualizowana, bo ikona w produkcie, jaką wy będziecie Państwo widzieć, to jest właśnie taka, takie trzy, trzy skrzyneczki. Tutaj mam jeszcze po prostu nie zaktualizowane, ale nic nie szkodzi, bo cała funkcjonalność jest pod spodem. Mamy moduł Archive i on składa się z trzech głównych komponentów. Jest to Archive, Search i Upload, czyli mamy trzy główne zakładki. Każda zakładka ma swoje opcje, ale one są naprawdę bardzo intuicyjne, jak tylko się spędzi z tym, nie wiem, pięć do dziesięciu minut. Jak to wygląda? W zakładce Archive, czyli tym głównym komponencie domyślnym, konfigurujemy zadanie archiwizacji, czyli wskazujemy index pattern, na przykład dajmy na to syslog, i wskazujemy, po jakim dniu ma ten, ma miejsce, ma mieć miejsce archiwizacja. Czyli na przykład interesuje nas, że syslog dane starsze niż załóżmy, ja wiem, sześćdziesiąt dni mają być już archiwizowane. I wskazuje jakby format krono, w formacie kronowym wskazuje, kiedy to zadanie ma być wykonywane. Tak? Czyli ja nie chcę, żeby to na przykład było o godzinie dziesiątej rano, albo żeby to się działo co, co pięć minut. Znaczy oczywiście, jeżeli chcę, to mogę tak ustawić, ale zazwyczaj tak nie działamy. Zazwyczaj ustawiamy taką, takie procesy w godzinach nocnych. Dlatego ustawmy na przykład, że o godzinie, a niech to będzie na przykład trzecia w nocy, każdego dnia niech taka weryfikacja ma miejsce. I dajemy submit, wtedy zadanie zostało stworzone i przechodząc na zakładkę Task List mamy właśnie, a tutaj jest nasz wpis o tym, że mamy indeks syslog, znaczy indeks pattern syslog starszy niż sześćdziesiąt dni, w takim kronie będzie wykonywany i że to zadanie jest jakby stworzone. Tutaj widzimy też przykłady zadań, które były stworzone wcześniej. Kiedy jest zakończone, to zmienia się status na complete aż do następnego, prawda, cyklu. Jeżeli chcemy, to oczywiście możemy to monitorować, znaczy modyfikować. Tutaj mówię, trzeba pamiętać o tym, że cała ta archiwizacja ma miejsce tam w, tym, w tej ścieżce wskazanej w konfiguracji, w pliku konfiguracyjnym, tak? Czyli tutaj definiujemy tylko, kiedy archiwum ma się wykonywać, a już gdzie będzie wysyłane, no to wskazujemy w tamtym pliku. Teraz, kiedy archiwa są stworzone, to mamy zestaw właśnie plików z, z rozszerzeniem Z S T D. To jest jakby lista wszystkich tych archiwów, które do tej pory stworzyliśmy i możemy na nich działać, bo możemy w tym wypadku wskazać, że interesuje nas, na przykład chcielibyśmy przeszukać pod względem administrator, tak? Czyli załóżmy sytuację, gdzie musimy w archiwum znaleźć całą aktywność administracyjną i po prostu musimy, musimy takie zadanie stworzyć. Dlatego sobie tutaj załóżmy administrator wskażę jako frazę do przeszukiwania, no i wskazuję, które pliki, w którym okresie tą archiwiza-, w którą, w którym okresie chcę tego, tej frazy wyszukać, tak? Czyli mam znaczniki czasów w nazwach indeksów, tutaj jest do, do tego miejsca to jest nazwa indeksu, a tutaj jest dopisek archiwizacji, czyli kiedy został, kiedy został zrobiony. I załóżmy, że chcę przeszukać pierwsze trzy, znaczy pierwsze, pierwsze sześć załóżmy, albo jeżeli chcę, to mogę na przykład wskazać sobie syslog, tak? Wtedy odfiltruje mi wszystkie te archiwa i mogę je wskazać jako wszystkie, tak? Czyli we wszystkich chciałbym przeszukiwać. I teraz, żeby potwierdzić, że w tych danych chcę przeszukać, to po prostu klikam Add, żeby dodawać to do tej listy. I teraz co się dzieje? Po lewej mamy listę wszystkich archiwów, po prawej mamy wskazane archiwa, które faktycznie będziemy przeszukiwać pod względem frazy administrator. Kiedy kliknę Save, zadanie zostało stworzone, dostaję potwierdzenie i znowu jest zakładka Task List, gdzie jest informacja o wszystkich tych zadaniach, które, które zostały stworzone, wykonują się albo zostały wykonane. Na przykład tutaj mamy informację, że jest przeszukiwany tekst administrator, przez kogo stworzony, kiedy i akurat jest status running, czyli wykonuje się teraz w tle. Tak jak mówię, w zależności od tego, ile tych danych mamy, to tak szybko te wyniki zostaną zwrócone. Jeżeli to jest nieduża porcja danych, no to te wyniki zostaną zwrócone bardzo szybko, natomiast kiedy jest to duża partia danych, to trzeba poczekać. Oczywiście rzecz jasna, ponieważ wskazaliśmy wszystkie indeksy archiwizacyjne, to nie będziemy na nie, na nie czekać, ale zaprezentuję, co widać na przykład po, już po przeszukaniu, kiedy jest skończone. Na przykład tutaj mamy przeszukiwanie frazy error i tu jest zakończone. Wtedy pojawia się przycisk download i kiedy, kiedy klikniemy, pojawia się okienko o tym, że jest plik T X T <clears throat> do, do pobrania. I jak otworzymy, jak to wygląda? Wygląda to w ten sposób, czyli mamy tak naprawdę jedna, jedna linijka, tutaj może zwiększę jakby to czcionkę. Jedna linijka to jest jeden tak naprawdę dokument. Tutaj widzimy, że jest jeden, dwa, trzy, cztery, czyli mamy tych linijek tam sporo. I jeżeli mamy tutaj dwa, długość linii jest prawie trzy tysiące, prawie trzy tysiące dokumentów. Tutaj mam prawie trzy tysiące linii, czyli prawie trzy tysiące, w trzech tysiącach dokumentów została znaleziona fraza error, oczywiście w tym archiwum, które tam było przeszukiwane w tym, w tym zadaniu, tak? No i tutaj idea jest taka, że przy tym przeszukaniu po prostu tak łapiemy pewne zrozumienie i, i wizję, w ilu dokumentach czy w jakich okresach pewne zdarzenia miały miejsce. Czyli tutaj nie mówimy tutaj o agregacji, wizualizacji czy coś w tym rodzaju, przynajmniej jeszcze nie. Na razie robimy rozpoznanie, czy coś takiego miało miejsce, czy coś się zdarzyło i teraz wiemy, że tak, trzy tysiące, trzy tysiące zdarzeń w, w okresie, który przeszukiwaliśmy. Ok, w porządku. No to w zasadzie to jest wszystko, co, co nam jest potrzebne do wiedzy. Teraz, jeżeli sobie wskoczymy na zakładkę Upload, to możemy wskazane indeksy a ponownie zaindeksować tak, aby można było już jakby doprowadzić do stanu, gdzie te dane offline, bo zarchiwizowane, jak pamiętacie, to są dane offline, żeby doprowadzić je do stanu online, czyli żebyśmy mogli ponownie korzystać z nich w systemie. I jak sobie wskażemy, że na przykład załóżmy ten indeks mnie interesuje, go sobie dodam i wskażę, że destination index to niech będzie webinar. I klikam save. Zadanie zostało stworzone. No i mam informację o tym, że takie zadanie jest wykonywane w tle i jaki jest destination, destination index, tak?
O, akurat, tak jak mówiłem, wykonało się, także możemy sprawdzić, czy rzeczywiście tak jest. Nie jestem pewien dokładnie, w którym okresie to tam się utworzyło, więc sprawdzę to troszeczkę inaczej, na dwa sposoby. Pierwsze to z konsoli administratora zobaczę, czy rzeczywiście taki indeks został utworzony, bo to mnie najbardziej interesuje. Czyli tutaj mam widok administracyjny i wpisuję sobie webinar i widzę, że taki indeks rzeczywiście istnieje. Ma dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dokumentów, co stanowi czterdzieści pięć megabajtów. Ok, dobrze, no to fajnie. To teraz chciałbym przeszukać te dane, więc sobie tym razem przejdę do zakładki Management i stworzę dedykowany index pattern. Oczywiście nie musiałbym tego index patternu robić, gdybym zastosował się do jakiejś konwencji, czyli tam na przykład destination index bym, tutaj destination index bym wskazał zamiast webinar, to na przykład syslog myślnik reupload, tak? Reupload dla przykładu i wtedy w indeksie syslog gwiazdka i tak był, te dane bym przeszukiwał. No ale dla przykładu po prostu na rzecz tego webinaru pójdziemy o krok dalej i, i to stworzymy. Czyli dajemy webinar, indeks został znaleziony i na ten przykład nie chcę używać aspektu czasu, po prostu chcę zobaczyć wszystkie te dokumenty. I robimy create. I mamy od razu informację, jakie mamy pola, ile ich jest, jak to wygląda w tym, tym, tutaj w widoku wzorca indeksu, ale najbardziej nas mimo wszystko interesuje, żeby te dane przeszukać, więc zerknijmy na to. Webinar i mamy trzysta pięćdziesiąt osiem tysięcy dokumentów i możemy je przeglądać. Widzimy, że pola są już utworzone, mamy oryginalną wiadomość oraz mamy już sparsowaną tą wiadomość, czyli przywróciliśmy te dane ze stanu offline do stanu online, gdzie możemy je przeszukiwać, gdzie możemy, jeżeli znajdę, bo nie wiem, czy znajdę akurat error, ale o, jest. I możemy je wizualizować, jeżeli, jeżeli mamy potrzebne, czyli generalnie przywróciliśmy je do stanu stuprocentowej stuprocentowego użytku, tak jak to by były dane, które przed chwilą się pojawiły w systemie. Tak? Także tak jak widzicie Państwo, obsługa modułu archiwizacyjnego jest, no, trudno, żeby była prostsza <laughs> moim zdaniem. Trzy zakładki, ich obsługa mówi sama przez się. Myślę, że po tym webinarze już będziecie w stanie z tym modułem działać. Także to wszystko z mojej strony. Jeżeli są jakieś pytania, to proszę śmiało na czacie je wysłać. Poczekam jeszcze do dziesiątej trzydzieści, czyli te trzy minutki niecałe i zakończymy, zakończymy webinar. Mamy jedno, jedno pytanie, od której wersji Energy Logserver jest ta funkcjonalność archiwum? Ona się pojawiła od wersji siedem kropka zero kropka cztery, czyli najnowszej. Ona jest domyślnie wtedy w produkcie. Natomiast jeżeli jest starsza wersja, no to po prostu zwyczajnie trzeba się skontaktować z, albo z opiekuńczym inżynierem, albo <laughs> znaczy z naszym opiekunem inżynierem, albo z partnerem, albo po prostu z działem sprzedaży z, z zapytaniem, czy ta funkcjonalność może się pojawić w naszym produkcie, w naszej wersji. Jeśli są jakieś jeszcze pytania, to proszę śmiało je zadać. Jeżeli nie, to bardzo dziękuję za uwagę i mam nadzieję, <laughs> dziękuję bardzo i do zobaczenia w takim razie, do usłyszenia przy następnej okazji.